Twórczość naszej noblistki Olgi Tokarczuk będzie zachowana na wieki w śniegach Arktyki. Jej dzieła trafią do Światowego Archiwum Arktycznego, zwanego również Biblioteką Końca Świata. Wszystko to za sprawą technologii Piql. czternaście książek Olgi Tokarczuk trafi do Światowego Archiwum Arktycznego, znajdującego się na Spitsbergenie. To niezwykłe archiwum zostało założone w dwa tysiące siedemnastym roku przez norweską firmę Piql, która opracowała w dwa tysiące drugim roku innowacyjną technologię zapisu danych na analogowym nośniku trzydziestopęciomilimetrowej specjalistycznej światłoczułej taśmie. Ta nowatorska metoda jest odpowiedzią na zmieniające się potrzeby w dobie rewolucji cyfrowej. Globalne cyfrowe zasoby podwajają się co dwa lata. Około dziesięć procent twardych dysków psuje się po czterech latach. Koszty bezpieczeństwa danych cyfrowych rosną z roku na rok. Obecnie taśma Piql jest najbezpieczniejszym, najtrwalszym nośnikiem danych na świecie. Niezależne laboratoria zgodnie potwierdzają, że jest ona w stanie przetrwać ponad pięćset lat. Piql łączy historię zapisywania dorobku kultury na fizycznych nośnikach. Przez trzy lata istnienia Światowego Archiwum Arktycznego pozyskano do niego dane między innymi z Europejskiej Agencji Kosmicznej, Muzeum Narodowego Norwegii, a także z Biblioteki Watykańskiej. W tym towarzystwie znajdują się dzieła Olgi Tokarczuk. Wiadomo z branży filmowej, że taśma filmowa przetrwa sto lat. Na tej bazie ludzie z firmy Piql zbudowali podobny nośnik światłoczuły o większej trwałości, ponieważ bazy tej taśmy stanowi poliester pokryty emulsją srebrową. Nie ma tutaj elementów organicznych, które mogą ulec rozkładowi. Taśma została poddana wszelkim badaniom. Jest to bardzo trwały nośnik. Taśmę zamykamy w specjalnym opracowanym pudełku, które jest tak samo odporne na czas. W tej postaci materiał jest transportowany i deponowany nie tylko na Spitsbergenie, ale też w innych archiwach. Dane na nośniku są zapisywane jako kod Q R i skany książki również zostały zapisane w wersji binarnej, w małych czarnych, szarych punktach, które odzwierciedlają pliki P D F, zapisane obok w formie wizualnej. Norwescy wynalazcy zastosowali ciekawy zabieg na tej taśmie. Otóż każda rolka zawiera przepis na zbudowanie skanera. Gdyby się zdarzyło, że trzeba będzie kiedyś stworzyć z tego archiwum, to osoba, która je otworzy, otrzyma przepis, jak zbudować czytnik danych binarnych.